Siemano wariaty. Dzisiaj będzie film pod tytułem Przygody Makłowicza w trasie. Także chodźcie ze mną, zobaczycie coś, chodźcie. Chodźcie. No i tak, będziemy dzisiaj robili rybkę z ziemniaczkami. Do tego sałateczka. Mamy ziemniaczki, mamy mąkę, mamy przyprawy do różnego typu rzeczy. Jakieś dańce będziemy robić. Tu gdzieś jeszcze miałem chyba przyprawę do rybki. Gdzieś ona tutaj chyba była. Albo się skończyła. W każdym bądź razie będziemy pichcić. Jak Makłowicz. Proszę Państwa, oto doprawka. Także bierzemy się za robotę. Obiad sam się nie zrobi, niestety. Tu nie donoszą, nie dowożą. No to co, mordy, działamy. Mamy 7,5 stopnia na dworzu. Założę kapturek, bo trochę wiaje. Dobra, uzbrajamy gaz, mamy na dwa palniki oczywiście. O, końcówki gazu zaraz będzie trzeba przynieść. Uzbrajamy gaz. I co, bierzemy kartofelki, kuchenka na razie na bok. A, zaraz. Muszę rybkę odtegocić. Dobra, tu ją postawię na tacce. Dobra. Najpierw trzeba garnek obmyć, bo rybkę rozmrażałem, wszystko tutaj leciało. Także raz, dwa, trzy myjemy. Tutaj się przeniosę, żeby lepiej woda leciała. Dobra. Nie ma to jak ferry, ferry, ferry. I działamy.
Dobra, garczek gotowy. Bierzemy nożyk. Mam nawet torebkę na obierki, tylko wiatr wieje. Nie wiem, czy ona tutaj się mi utrzyma. Ale to nic. Wezmę tutaj, wsadzę sobie po prostu jednego ziemniaczka. To ona nie poleci nigdzie. O! Dobra. I działamy. Już tego wielkiego ziemniaka mogę wyjąć, bo tu już obierki trzymają. Ja dość grubo obieram. O! Ten jakiś dziwny kartofelek. Trzeba zaraz go sprawdzić. A, tu już dobrze. Z dużego zrobi się mały. Ja nie lubię, jak ma jakieś przebarwienia ziemniak. Wszystko muszę wyciąć. No chyba zmarzł, wiecie? Z takiego wielkiego zrobił taki malutki. Bo były temperatury minusowe dość spore. I pewnie dlatego zmarzły mi ziemniaki. Zmarzły te kartofle, a ja nie lubię ryzykować, że zaraz mnie będzie sranie ganiać, będę biegał tu w krzaki, nie? Rybka to moment. To rybkę usmażymy na sam koniec, jak już kartofelki będą dochodziły. Żeby była cieplutka, nie? Ten też się nie nadaje, ziemniak. Ja pitole, no. Abel dzisiaj na obiad uzbierać się, jutro do sklepu podjedzie, się kupi nowe ziemniaczki, albo będziemy ryż gotować. Ryżu mam sporo.
Zobaczymy. Kurde, dobrze, że postanowiłem zjeść dzisiaj ziemniaczki z rybą, to jakże jeszcze jakieś ziemniaki niektóre się uda odratować, które nie za bardzo zmarzły. Są ładne, czyściutkie, bialutkie, bo te zmarznięte to od razu tu, o, do torby. Zaraz będzie pełna torba tych obierków. Całą torbę ziemniaków ten 2,5 kilo z tego ocen. Nie, ten się też nie nadaje. No i dobra, zobaczcie, cały worek ziemniaków, 2,5 kilograma poszło. Pół torby obierków. Czy no większość to tutaj ziemniaki, bo zmarzły biedne. Dobra, płuczemy ziemniaki. Zalewamy świeżą wodę, solimy i wstawiamy. Dobra. Ciach. Czekajcie sobie, wezmę kawałek papieru. Rękę sobie wytrę. Dobra. Mamy sól różowa himalajska. Solimy ziemniaki. Tak na oko. Dobra. Gotowe. Zamieszamy to wodę. Dobra, i wstawiamy palnik. O, tu był palnik odkręcony. Podejrzewam, że mi się odkręcił i pewnie już w butli nie ma gazu. Nie, jeszcze troszkę jest, dobra. Coś tam się podgotuje jeszcze.
Dobra, już się jara. Się jara, dziewczyno, się jara, chłopaku. Wiatr wieje. Postawię tu może bańkę, tak nie będzie wiało. O, elegancko. Dobra. Niechaj se tutaj to się gotuje. Wyjmiemy łyżkę. Pokrywasek. I wracamy za pół godzinki. No i tak, troszeczkę przemeblowałem, bo wiatr nam wiał, tu się ziemniaczki gotują. Proszę bardzo, para idzie. Wstawiłem jeszcze wodę. Zrobimy sobie do picia barszcz czerwony. A na deserek zrobimy sobie galaretkę. Tadam. Miseczki są. Woda się gotuje. Będziemy robić galaretę na deserek. Barszczyk do popicia przy obiadku. Woda się gotuje. Rybka rozmrożona. Za chwilę ziemniaczki jak będą dochodziły. Wezmę patelkę. Oliwkę się rozgrzeje. Przyprawi się delikatnie rybkę przyprawami. Obtoczy się w bułce, w bułce mówię, w mące. Na patelkę usmażymy, do tego sałateczka ze świeżych warzyw, z serem feta i tak dalej. No i co? I będziemy zajadali. W końcu niedziela, nie? Trzeba zrobić jakiś porządny obiad. Dobra, Ryki. Niech to się gotuje. I zobaczymy, jak nam ten wyjdzie dzisiejszy obiad. Para, pa, para. Można powiedzieć, że rybcia gotowa. Tu mamy ziemioczki, sałateczka. Tu mamy galaretki, niech one sobie ostygną. Kuchenka ostygnie, patelka ostygnie. Tam się wszystko to poumyje. I będzie miód malina. Dobra, gaz wyłączamy. A, mąkę, bo bym zapomniał do samochodu. No i rybcia gotowa. Wyciągamy rybkę.
No i mamy obiadek. Rybka, deserek jeden, drugi i barszczyk. Smakuwa, ziomale.